Dobra, witam w kolejnym odcinku. Od razu z marszu lecimy. Wy widzicie po jednym dniu to, ale ja to robię z marszu, a właśnie mam delikatnego downa. Gdzie mam iść? Halo? A mogę tu wejść? Gdzie mam wejść? I przestała... Bo coś gadali przed chwilą, ale... Spróbujmy w ten sposób. Aha.
Hej, co z tobą?
A, tkwię w więzieniu ze wszystkimi bandziorami, jakich złapałem przez ostatnie osiem...
No.
To zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
Skorpion! Ech, możesz zaczekać chwilę? Przerwałeś mi ważną rozmowę!
Kto mnie uratował?
Przekonasz się, że potrafię.
Straciłam cię na sekundę. Wszystko gra?
Nie do końca. Elektro, Rhino i Skorpion są na wolności. A jak tam w innych blokach więzienia?
Monitoring już prawie działa. Zaraz opiszę ci sytuację.
Dobra, to ja dalej śledzę Elektro. Jak leci!
Dobra, cyk, cyk, cyk.
Śpieszy ci się do grobu? Mogę pomóc!
Do grobu? A to do więzienia z powrotem chyba.
W powietrzu! Zestrzelić go! Ochyda!
Wszyscy? A, bo ja wchodzę w ogień.
Nie uchylisz się!
Możesz szybciej wyprowadzać ciosy niż ja.
Ciu.
Zbyt dużym nikiem.
Wow! Co jest, Spidermanie? Myślałem, że mnie ścigasz!
No myślałem, że chcesz się bić, a nie spierdalasz jak cipa.
Muszę go zatrzymać.
Jestem niepowstrzymany.
Jeśli powiesz, dla kogo działasz, nie zrobię ci krzywdy!
<clears throat>
Czemu nikt nigdy nie korzysta z tej opcji? Mam cię! Walczę?
Dawno się nie widzieliśmy! No to się teraz z tobą zabawię!
Ja pierdolę, wszyscy naraz?
Nie mam czasu na rozmowy.
A ty ciągle tu, a?
Dobra. Mam system monitoringu.
Jak tam sytuacja?
Cóż, najwyraźniej wszyscy mieszkańcy tratwy zwiali.
Ej, fajna ten Spider-Man.
Martin Lee również. Na wolności jest pięciu twoich największych wrogów.
Haha, <laughs> przez moment myślałem, że mówisz poważnie.
Skąd mam wiedzieć, kiedy strzelał?
Mówię poważnie. Muszę lecieć. Część zmierza w kierunku miasta.
To obłęd.
Ej. Po to w niego strzelam pajęczyną, że on sam poleciał. Pajęczynka jakąś na ścianę.
Ganiaj sobie! Impreza i tak się już kończy!
To mogłem zdodżować. No kurwa. Patrzyłem na to.
Elektro, stój!
Jak to zdodżować? A, już wiem, jak to zdodżować.
Jak mój nowy kostium! Twarzowy. Skąd go masz?
Chujowy.
I tak cię nie stać.
<laughs> I tak cię nie jest to. Też tak mówię. Zaryj go. Lee też tu jest? Dobrze, on sam walczy. Z tyloma naraz to nie ma szans.
Pamiętajcie, nie wolno nam go zabić.
Jestem za! Jeśli nie chcecie, nie musimy tego robić.
Zdecydowanie chcemy!
Nie no, niemożliwe, że z takim koksem. Jeden, ledwo jeden na jeden wygrywał z każdym. Nie pierdol.
Doktor Octavius.
Pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Nie wchodź nam w drogę.
Każdy z was wie, co ma robić. Spłacicie swoje długi, kiedy skończycie. Idźcie!
O kurwa. Doktor Octavius? No, tego się spodziewałem w sumie.
Tam jest!
Gdzie?
Te wszystkie lata. Te wszystkie kłamstwa. To koniec, Normanie. Czas pokazać im prawdę.
Dupa. Co to jest? Chcę demona, ale... O co chodzi? Co on zrobił? O, mam syfa na barku, ja pierdolę. Pandemię zrobił.
Mówi Mary Jane Watson, raport specjalny Daily Bugle w sprawie ataku biologicznego.
COVID. O kurwa, nie wolno tego mówić.
Na tę chwilę liczba zainfekowanych zbliża się do pół
May, w porządku?
Tak,
miliona.
Nie, tylko duszę się krwią.
jasne.
N B C w dalszym ciągu nie podaje terminu przygotowania
Mógłbyś... Rozdasz to?
Pewnie.
surowicy, ale zapewnia, że nieprzerwanie pracuje nad skutecznym lekarstwem. W mieście wciąż panuje ścisła kwarantanna.
Oj, ruda.
Sable International bacznie pilnuje wszystkich strategicznych punktów. Na terenie miasta trwają walki policji i agentów Sable z więźniami Rikers oraz Tratwy.
Jakieś dziecko musi się napierdalać na dworze.
Tymczasem burmistrz Osborn oficjalnie nazwał Spidermana winnym ucieczki więźniów oraz epidemii i wysłał za nim list gończy.
Bo zajebał.
Nie dostarczył jednak dowodów. Wiele osób sądzi, że odwraca uwagę od siebie, odkąd w raporcie specjalnym Bugle wyszło na jaw, że choroba miała swój początek w tajnym, niezarejestrowanym laboratorium Oscorp na Manhattanie. Burmistrz Osborn zapewnia, że Oscorp pracuje wraz z N B C nad surowicą, ale na razie brakuje dowodów, które potwierdziłyby tę tezę.
Wyłącz to!
Heh. Dobrze powiedziała. Broniła Spidermana.
Oj, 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 tak mi przykro. Że jesteś wkurwiony i że sobie rozciąłeś rączkę, to tym bardziej jestem, jest mi przykro w chuj.
Doktor Octavius, dlaczego? Jak to się mogło stać?
Właśnie dzwonili ze szpitala. Podobno zniknąłeś.
Muszę wrócić do pracy.
Lekarze mówili, że masz czternaście złamanych kości.
Co znaczy, że sto dziewięćdziesiąt dwa mam całe. Przy okazji dzięki za pomoc.
Najtrudniej było cię ukrywać przed Sable. Może nie wiesz, ale zostałeś ich głównym celem.
Ale mnie zaszczyt kopnął. Co się dzieje z tym miastem, Yuri?
Nie wiem. Może to koniec świata. Kto wie.
Tak trochę wygląda. cztery K expanda i level upa.
Służę pomocą.
Dobrze. Grupy zbiegłych więźniów łączą siły
Wait. Co to jest? Tego nie umiem zrobić. Sieciomiot. Chuj w te sztuczki. O. Ile mam? Jeden punkt, dobra.
w mieście i zajmują całe osiedla. Kradną, napadają na mieszkańców. Totalny chaos.
Zajmę się nimi. Co jeszcze masz?
Burmistrz kazał Silver Sable za wszelką cenę odnaleźć Octaviusa i Li.
Tego się nie spodziewałeś.
Słyszałam, że zbiera z ulicy przypadkowych ludzi i zamyka ich w bazach rozsianych po mieście. Podobno stosuje wzmocnione techniki przesłuchań.
No i są święcy. Oni są, powinni być słabsi od tamtych.
Czyli tortury.
Ale mają trochę więcej strzelania.
Nie martw się, zajmę się tym. To nasze miasto i pora je odzyskać.
No kurwa, tego dużo jest.
Świetnie. Moi ludzie namierzają superzłoczyńców. Będę informować o postępach.
Ja myślałem, że już dużo gierki za mną.
Póki co, postaraj się uspokoić sytuację w mieście.
Tu Centrala Sable. Proszę o meldunek z Lower Chinatown.
Czekaj.
Odbiór.
Ale nie da się ich...
Tu transporter Sierra, przyjąłem. Zaczynamy patrol.
Kurwa. Przepraszam, widz.
Wchodzę!
O kurwa.
Uważajcie! W powietrzu jest groźniejszy. Ten gość jest nie do zdarcia!
Dawaj go.
Odmowa stanowi podstawę do zatrzymania.
Ja pierdolę, no. Ja pierdolę, jestem tak upośledzony.
Peter, no wreszcie się dodzwoniłam. Wszystko gra? Ucieczka z więzienia wywróciła miasto do góry nogami.
Jak chciałem tu wejść?
Nic mi nie jest, ciociu. Jestem bezpieczny.
No ja pierdolę!
Bardziej martwię się o ciebie.
O, zupełnie niepotrzebnie. Fisk to najbezpieczniejsze miejsce w mieście.
Przegrali ze mną, ale pewnie mają dobre pakiety medyczne.
Gorzej z naszą siostrzaną placówką na przedmieściach. W każdym razie nic nam nie grozi.
Ja pierdolę, no muszę się zhealować gdzieś.
I oby tak dalej. Wpadnę jak tylko będę mógł, ciociu. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Czekajmy na hapce. Znowu jest to. Tam są do napierdolenia, tu są... Ja pierdolę, ile tego jest? To jest najgorsze rzecz z policją.
Pora na drzemkę.
Potrzebni funkcjonariusze do stłumienia zamieszek.
Okej, zdajecie sobie sprawę, że jak mnie zamkniecie, to nie pomogę wam w walce z bandytami, a?
Celem jest Dolny Chinatown.
<clears throat> Są głupi. Co zróbmy?
Jest mój!
Co? Czyj? To niezły jesteś dowciepas. Ale ile expa tu najebiemy.
To przez takich jak wy najemnicy cieszą się złą sławą.
No, ładujcie do niego, on jest idiotą. Ten za dużo strzela, trzeba go najebać. Oj kurwa. Chyba nie naczekałem na full H P, bo to jest niemożliwe, że na hita mi tak zajebą.
Uwaga! Leci granat!
Jak bolało? To twój granat. Dałem broń.
Wiecie, że sami to na siebie sprowadziliście?
No, pójdźmy na tych tu na dachu.
Agenci Sable wymiatają. Zawsze pojawiają się tam, gdzie nie są potrzebni.
Tu Centrala Sable. Proszę o meldunek z Lower Chinatown. Odbiór.
Zamknęliśmy nielegalne zgromadzenie obywateli. Zaczynamy przesłuchania i aresztowania.
Wypierdalaj.
Spidermanie, zbiegowie z tratwy wrócili do akcji. Oblegają nasze posterunki. Moi ludzie cię potrzebują. Leć do punktu obserwacyjnego w centrum, to podam szczegóły.
Myślę, że mam czas.
Już lecę. To Oktawiusz?
Nie, jego dwóch sługusów. Nadal szukamy doktora. Przyznaję. Boję się go. To chyba najcwańszy superzłoczyńca, jakiego spotkałam.
Tak. Tego się obawiałem. Trzymajcie się.
Strąćmy go!
No, lejemy ich. Łe kurwa.
Stawiaj oporu!
No możesz nie łapać świat. Ja pierdolę, po chuj ci ten śm- Wkurwiają takie drobne rzeczy, ale mogłoby być to bardziej dopracowane, że jednak to jest ważniejsze niż jakiś kurwa śmiech.
Nie powinienem był ufać Sable. Posunęła się za daleko.
Echo, Charlie, atak?
Tu centrala. Potrzebny meldunek z Corliss. Hook.
Gdzie to jest?
Transporter Oscar pod ostrzałem. To demony!
No, level up. Ciebie wykopiemy. Ciebie skopiemy. Tobie wyjebiemy. Kopa zasadzimy. Ej, tam był jeszcze jeden ziomek. Kurwa. Wejdź na tą kurwa górę. No, dostał bombę. Trochę tego jest. Może ja się lubię napierdalać.
Pamiętajcie, Spider-Man to żywy cel.
Goście z Sable mnie nie znoszą, więc zrozumcie, jak bardzo ja nie znoszę was!
O, szybko ich lejemy. Full H P jest. Dobra, bezpiecznie. Wukong, Wukong.
Atak wstrząs...
A w to wszedłem akurat. Czy ty kurwa padniesz w końcu? Zaraz mogę cię skopać. Dobra, trzeba szybko ich skopać. Tamten doktorek szar- szarżuje pałkę. <coughs> A dużo walki dzisiaj. Wszyscy?
Przynajmniej co do jednego się zgadzają. Wszyscy mnie nienawidzą.
Demony. dwadzieścia pięć właśnie ujebali? Naprawdę dużo tego jest.
Yuri, natknąłem się na grupę zbiegów z Rikers. Całkiem nieźle się tu urządzili.
Wyślę tam ludzi, ale przy obecnym obłożeniu może minąć trochę czasu, zanim zbiorę oddział.
Wolę nie myśleć, czym ci goście mogą się zająć. Sam się tym zajmę. Przekonasz się, co potrafię.
No no, oni są trzech lubicie. Ej, dobry cios.
Głowy nisko!
Ej, tu jest ziomek.
Ciągnąć go tu!
Ej, nie chciał bić Spiderman, halo.
Kurwą Jasona!
Kurwą Jasona?
Jak leci!
Nie no, kurwą nie rzucaj. Zakręć kurwą swą.
Nie ujdzie ci to płazem!
Ej, gdzie są wszyscy? Potrzebuję pomocy!
Ściągnijcie go na ziemię!
Przecież nikogo już nie ma. A nie, są tu jeszcze. Gdzieś są. Tylko gdzie, kurwa? O, siema.
Wracaj na ziemię!
Co ty na ziemi? Co ty odpierdalasz, gościu?
Ściągnąć go tu!
Cyk, cyk, cyk. Docz. Cyk. Cyk. Chodź za kurwie. Bolało? Mam nadzieję. Nie wiem, gdzie mam iść. O.
Ściągnijcie go na ziemię!
No w końcu.
Dobra, bądźcie mili dla nowych kolegów. Będziecie razem siedzieć!
Przygotuj się na cierpienie!
Cierpię w chuj. Prawie czterech koksów najebałem. Z wami będę miał taki problem.
Na ziemię z nim!
Dobra, tu se pójdę.
Urżnę ci te skrzydła!
Nie wiem, co ja odjebałem? Czemu to się tak... Chciałem go jakoś tak do boku wyrzucić.
Prowadźcie go na ziemię! Zabolało, co? A, chodźcie! Dorwiemy go! Mów paciory! Nie wrócę dopóki...
Dobra, nie muszę widzieć, żeby ich najebać.
Dalej, ludzie! Wciąż możemy wy...
A, sorry, nie wymyśliłem jeszcze żartu. Możecie sobie iść i wrócić za jakiś czas? Przekonasz się, co potrafię.
O właśnie.
Trochę dużo ich, kurwa.
Spidermanie, wygląda na to, że po ucieczce więźniowie trzymają się grup, do których należeli w Rikers.
To by wyjaśniało, dlaczego nie łączą się w jedną wielką bandę. Nie ufają sobie nawzajem.
Tym lepiej dla nas. Działają razem, ale w mniejszych grupach, które można rozbić.
Mniejszych?
To się jeszcze okaże.
Kurwa.
Muszę lecieć. Jest szybki, nie zgubcie go!
Nie nazwałem tego małą grupą.
Umieraj!
Oho, ale zajebałem.
Na ziemię z nim!
Nic nie widzę.
Złozi staw mi czoła! Przygotuj się! Puszcza nam łomot! Do boju!
Posiłki! Kto by pomyślał, że aż tylu gości marzy o powrocie do paki?
Ze mną nie będzie tak łatwo!
Pożegnaj się!
O, to za dużo się strzelali, kurwa. Wypierdalać na dół.
Trzymać go na ziemi!
O kurwa.
Lepiej stąd spadaj! Cyrku się urwał?
Wypierdalać.
Jest szybki, nie zgubcie go!
Nie jest dobrze.
Zapłacisz za to! Nie jest taki twardy!
Ej. Ej, kurwa, co ja robię? Przepraszam.
Złozi staw mi czoła!
Już gruby tu wszedł.
Jak niby mamy z nim walczyć?
Puszcza nam łomot! Do boju!
Dobrze ci tak! Kolejni? Ilu was tam w ogóle było w Rikers, co?
No z milion na oko.
Nie ujdzie ci to płazem! Nie pozwólmy mu tak dalej!
No ten to już dużo razy dostałem pizdę. No.
Nie dajcie się okrążyć!
A jak się kurwa? Nie dajcie się okrążyć. Jestem sam kurwa.
Na ziemię z nim! Przekonasz się, co potrafię.
No kurwa, nie teraz. I can't talk right now.
Złozi staw mi czoła!
What the fuck are you doing? Step bro.
Leci prezent! Dorwał Jasona! Lepiej stąd spadaj!
Dobra, wypierdalaj. No.
Dobra, zajeb mu, bo... Te grubasy mnie wkurwiają akurat.
Myślisz, że masz szansę?
A mu kark złamał. W ten sposób.
Tak się zabija bohaterów! Cios za ciosem!
Kurwa, czytam es em es-a i muszę się bić. Wszyscy? Jaki mamy czas? No zaraz koniec odcinka. Co to jest?
Droga wolna dla twoich ludzi. Przekaż mieszkańcom, że mogą wyjść już do sklepu.
Dobra robota.
Masakra.
Temu miastu brakuje jeszcze tylko tego, żeby zamieniło się w wielki spacerniak.
Masakra. W życiu będę go nie chciał powtarzać. Dwa tygodnie roboty. A. Weźmy za plecak, jak już jesteśmy na miejscu. Gdzieś tu jest plecak. <clears throat> Możemy dojechać do celu. W tym odcinku jeszcze. Czy może po drodze będzie ktoś do najebania? O, tu na moście. Ja pierdolę.
Dobranoc.
Najebiemy tych na moście i dojedziemy do celu. Albo jeszcze tych najebiemy obok. Jesteście debilami, no. Sami w siebie granaty walicie.
To dlatego byliście w tak podłym humorze. Chcieliście się zdrzemnąć. Dobranoc.
Przezabawny jesteś, Spider. Nie myślałeś o byciu komikiem?
No nie! Umiem pokonać Super Łotra, a nie mogę złapać gołębia? Wiecie co? Nie chcę dramatyzować, ale zaczynam brać to wszystko do siebie.
Strasznie ich dużo. No, trzeba w ostatnim momencie klikać na dodge'a. Wtedy działa.
Wiecie, że sami to na siebie sprowadziliście?
Tamten zginął? Wejdźmy jeszcze se tu.
Czy ja czasem nie wsadziłem was za kratę osiem lat temu? Rany, ale jestem stary!
Na pewno nie jesteś szybszy od pocisku!
osiem lat temu.
Proszę o meldunek z East Village.
Trochę jestem szybszy.
Placówka X-Ray pod ostrzałem, to demony!
Dobra. O kurwa, to mój błąd. Klikałem heala akurat. Dobra, demony jeszcze jebnej. Hej, kurwa, co to? Jak ja to zrobiłem? To jest najciekawsze.
Wróg mojego wroga... Ej, chłopaki, straszycie gołębie!
Wypierdalaj.
城市会很快见证建议得到伸张。怎么回事？你要死了！热手榴弹了！
Dobra, tego cyk. O, nie tak.
见不到明天的太阳啊！
Nara. Dobra. To ostatnie? Nie, na pewno nie.
Tylko nie chrap.
Tego wypierdalamy. Ta, twoją matkę próbuję wesprzeć, kurwo jebana. O kurwa. No, nie zdążyłem. Właśnie, to mogę takie rzeczy robić.
Można by sądzić, że Sable podziękuje mi za uratowanie tyłka. Nic podobnego.
Dobra. Ile można zabijać? Dobra, zobaczmy oznaczenia. Ja dziękuję za ten odcinek, było super. Tylko walka była w tym odcinku. Skillowo trochę, trochę upośledzenie, ale łajkujcie, komentujcie, dajcie suba, bo, bo dajcie kurwa, bo czemu nie. No i zapraszam do kolejnych odcinków, oczywiście też do poprzednich, jeśli ktoś nie widział. Ja się żegnam. Naura.